Witam. Pokażę Wam dzisiaj produkt firmy Melissa & Doug. Zestaw brokatowych naklejek, taki kreatywny, wyczesany zestaw dla dziewczynki i dla chłopca. Z brokatem to jest tak, że on się rozsypuje, brudzi i robienie czegokolwiek z brokatem kończy się gigantycznym sprzątaniem i tym, że ten brokat jest wszędzie dookoła nas. A tutaj producent wpadł na świetny pomysł. Pokażę Wam, jak wyglądają produkty. To są dzieła zrobione w wersji tej dla dziewczynek. Tak wyglądają. O, tu zobaczcie. A tu dinozaury i różne potworne stwory, które myślę, że chętnie zrobią chłopcy. O co chodzi? Żeby zrobić na przykład taką sowę, nie potrzeba dużo wysiłku, bo słuchajcie, wygląda to tak. W środku znajdują się szablony w wersji dziewczęcej. Jest ich kilkadziesiąt, jest ich sporo. O, mamy jakieś takie motylki, najróżniejsze rzeczy. Kwiatki, jest sowa, ptaszek, biedronka, różne rzeczy. Mamy oczywiście instrukcję obsługi, ale jest to na tyle proste, że myślę, że jak Wam wytłumaczę, będziecie wiedzieli, o co chodzi. No i tak, najważniejsze, plastry brokatowe. Słuchajcie, no to jest coś, czego jeszcze nie było. Mamy taki zestaw plastrów brokatowych, które działają w ten sposób. Kilka kolorów. Tada! I teraz tak. Odklejam sobie na przykład jedną część z serduszka. Proszę bardzo. Tu jest klejący plaster i na przykład chcę, żeby to serduszko było złote. Przykładam plaster brokatowy do serduszka i zwykle palcem lekko odciskam jego kształt. No mniej więcej w tym miejscu. Zobaczcie, co się dzieje, jak zdejmuję plaster. O, nasze serduszko jest złote, a tu ten element, który odkleiłam. No dobrze, to teraz środek. Odkleję sobie środek i zrobię to innym kolorem. Na przykład różowym. Proszę bardzo. Tada! Proszę bardzo, różowy. Teraz kolejny. Pokażę Wam kilka różnych kolorów. Mam zielony.
O, muszę dokładnie dotykać tych elementów, które mają klej z drugiej strony. Okay. <clears throat> No i ostatni element mi został, zrobimy go niebieski na przykład. O, można dokładniej. Pięknie. No i teraz mamy całą naklejkę, którą po prostu wyjmujemy z całości. Możemy sobie ją przykleić w dowolne miejsce. Tak samo jest z naszymi dinozaurami. Jak dinozaur jest gotowy, z tyłu odklejamy tą żółtą część, no i przyklejamy tam, gdzie chcemy, do zeszytu i mamy samodzielnie wykonaną naklejkę, którą możemy wszędzie umieścić. Ale pokażę Wam jeszcze dinozaury. Jakie elementy są w dinozaurach, jakie są tam wzory. To macie kilka wykonanych już wcześniej, ale zobaczcie same modele, makiety. Jedne są zielone, drugie niebieskie. No i co tu mamy, słuchajcie, gdzie będziecie to lepiej widzieli? Może tu. Jeszcze o tyle fajnie, że każda część jest ładnie wycięta, tak? Jak tu mamy takiego wielki samochód na gigantycznych kołach, czy wyścigową motorówkę, to jest super wycięty ten klej, więc przyklejanie, odklejanie każdego elementu będzie łatwo. Piłka baseballowa, rakieta, piłka do piłki nożnej, jacyś Marsjanie, stacja kosmiczna, jest i Saturn, a tutaj słuchajcie, dinozaury, rekin, żaba, jakiś tutaj, matko, to chyba rak, jak nie skorpion, i wąż. Dużo zabawy, naprawdę bardzo łatwo się to robi, przyjemnie, jest szybki, umówmy się, lśniący efekt. Jest dużo takich drobniutkich szczegółów, które można precyzyjnie zrobić, w zależności od tego, jakie chcemy kolory, możemy dowolnie, bardzo kreatywna zabawka, więc możemy sobie dowolnie te kolory dobierać. No i cóż, no miło mieć coś tak ładnego, co wykonaliśmy samodzielnie i mamy piękne, lśniące, brokatowe naklejki, które podkreślą naszą indywidualność, jeżeli obkleimy nim na przykład nasz zeszyt czy tornister. Miłej zabawy Wam życzę.